Dzień dobry, chciałbym dzisiaj pokazać, jak podłączyć prawidłowo i wyregulować wyłączniki krańcowe w siłowniku Super PowerJack. Sprzedajemy je w dwóch wersjach napięciowych, na 12 i 24 V oraz w trzech różnych długościach wysuwu. 12 cali, czyli 30 cm wysuwu, 18 cali, czyli 43 cm wysuwu i 24 cale, czyli maksymalny wysuw 61 cm. Siłownik posiada dwa wyłączniki krańcowe, dolny i górny, oraz dwa mimośrody, które poruszają się przy pracy siłownika. Siłownik sprzedawany jest już z ustawionym punktem startu, czyli siłownik jest złożony. Dla bezpieczeństwa możemy wykręcić go o jakieś dwa obroty i dolna krańcówka jest wciśnięta przez dolny mimośród. Siłownik posiada dwa wyjścia: motor i sensor. Motor służy do podłączenia napięcia, sensor to jest impulsator, wyjście impulsatora. Były kiedyś takie centralki, które zliczały impulsy i na podstawie tych zliczonych impulsów odłączały napięcie. Nas złącze sensor na razie nie interesuje. Zajmiemy się drugą możliwością odłączenia napięcia, czyli wyłącznikiem krańcowym dolnym i górnym. Pokazałem w tej chwili, jak pracuje górny wyłącznik krańcowy, który właśnie możemy przestawiać celem ustawienia długości wysuwu. Tutaj ustawiłem przykładowo na wysuw 15 cm. Jeżeli jest nam potrzebny większy wysuw, możemy go zwiększyć, odkręcając śrubkę górnego wyłącznika krańcowego i przestawiając mimośród. Wróciliśmy teraz do punktu startu, czyli dolna krańcówka jest wciśnięta przez dolny mimośród. Aby zwiększyć wysuw, siłownik przed końcem pracy, czyli przed wciśnięciem wyłącznika krańcowego i odkręcając śrubkę przestawić mimośród. Siłownik w tej chwili będzie pracował na mniej więcej 30 cm długości.
Siłownik odłączył napięcie. Wysuw widzimy, że jest około 30 cm. Wracamy w tej chwili. Wsuwamy siłownik, aż zostanie on wyłączony przez dolny mimośród. Siłownik jest w tej chwili złożony, dolny mimośród zadziałał, górny przestawiamy, odkręcając tą śrubkę. Ten zakres pracy trzeba ustawić prawidłowo, ponieważ jeżeli go nie ustawimy, siłownik się zblokuje i jeżeli wytrzyma mufa i się nie wyrwie, to ulegnie uszkodzeniu wirnik przez spalenie. Siłownik powinien być zabezpieczony bezpiecznikiem topikowym szybkim lub być podłączonym do centralki, która posiada wyłącznik przeciążeniowy.